Jesteśmy w Lubinie, jest to nasze miasto, w którym się urodziliśmy. Na pewno kojarzy nam się głównie z instrumentami, nie kojarzy nam się w ogóle z miedzią.
Chociaż teraz to już jest K G H M-owskie miasto. Tutaj jesteśmy pod pomnikiem pana, który jakby nosi miano tego, który odkrył miedź. Na pewno to był zespół wielu ludzi, ale on jest jakby głównym, który odkrył tutaj miedź i, i od tamtej pory to miasto się zmieniło z muzycznego w, w kopalniane. Wcześniej był tutaj DEFIL, fabryka instrumentów lutniczych, fortepianu, pianin, fortepianów, były tam robione mechanizmy do wszystkich pianin w Polsce, gitary, skrzypce, zresztą każdy wie, co to jest DEFIL. No i dzięki temu Defilowi powstaliśmy my, bo nasz ojciec tutaj przyjechał stroić pianina w sześćdziesiątych latach. No i tak poznał naszą mamę i jesteśmy mocno związani z tym miejscem.
To właściwie to też trochę się przyczyniła kopalnia, dlatego że nasza mama przyjechała tutaj ze względu na to, że jej tato pracował w kopalni. I właśnie tutaj ciekawa historia jest związana z naszym dziadkiem.
No ten pan, pod którym stoimy, z naszym dziadkiem wódkę pił nieraz. Nasz dziadek przyjechał tutaj z kopalni uranu, więc nie dożył czasów dzisiejszych. Ja w ogóle dziadka nie poznałem. Trzy lata przed moim urodzeniem zmarł. Kamil miał rok, czyli też w zasadzie go dobrze nie poznał. Ale tym, z tym panem się znali. Idziemy teraz odwiedzić DEFIL. Jesteśmy w Defilu, to jest brama główna, w którą wjeżdżały samochody i zabierały stąd instrumenty. Na tej rampie, pamiętam, ja pamiętam tą rampę z takiej perspektywy mniej więcej, jak byliśmy mali. Tu wszechobecny zapach drewna, wszystkie maszyny, hałas bardzo duży. Tu się otwierały te drzwi cały czas, podjeżdżały wózki takie akumulatorowe głównie, nie? Woziły, woziły sprzęty. Tu kawałek stołu jeszcze widać.
Tutaj widać jeszcze, jeszcze stół. Ewidentnie też można zobaczyć tory, na których poruszały się instrumenty zrobione i materiały do zrobienia instrumentów. Drewno, drewno się suszyło w tamtym mniej więcej miejscu. Tutaj pakowali już instrumenty, które były zrobione.
No tutaj mamy miejsce bardzo ważne w Defilu, w którym była wzorcownia, w którym były korekty i tak dalej. Miejsce jakby centralne.
No to idziemy.
Stąd wychodziły instrumenty główne na halę produkcyjną.
O, nieźle. Płyty. Można było zrobić gitarę. Trzeba coś z tego zrobić. Tutaj jeszcze jest dużo sprzętu takiego, który można było wykorzystać, zrobić instrumenty. Wszędzie jeszcze leżą jakieś skarby.
No to jakieś, jakieś ten, jakiś kawałek kopyta, gitarki, gdzie te takie, co dla dzieci robili. Tylko baby zostały, ale też chyba są... Tutaj było przejście do czegoś. Wiesz co, nie, nie ten, idziemy, idziemy dalej.